Cześć, zapraszam Cię na podsumowanie tygodnia trzydziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w branży gier. Z tej strony Szymon z kanału Gram do Kawy, a to są newsy do kawy. Zaczynamy! Netflix, gigant streamingowy, miałby planować stworzenie serialu anime na podstawie najbardziej znanej serii od From Software, Dark Souls. Miałoby to być jedno z pierwszych w pełni oryginalnych anime od tego serwisu, który wcześniej dystrybuował głównie produkcje tworzone przez zewnętrzne wytwórnie. Fabuła serialu prawdopodobnie będzie oparta na pierwszej odsłonie gry. Fakt, że produkcja miałaby być animowana, pozwoliłby uniknąć trudności związanych z realizacją efektów specjalnych w wersji live action. Na razie brak szczegółowych informacji na temat daty premiery czy innych detali, więc fani serii muszą cierpliwie czekać na oficjalne potwierdzenie od studia. Wiemy już, że G S C World Games odpowiedzialne za Stalkera dwa nie będą obecni na tegorocznym Xbox Games Showcase, ani innych letnich wydarzeniach związanych z grami. Plotki jednak sugerują, że gdzieś pojawić się mogą. Mianowicie Xbox planuje imponujące stoisko na tegorocznym Gamescom, gdzie podobno będzie można zapoznać się z nadchodzącymi grami, w tym Stalker dwa oraz Forza Motorsport, a także mniejszymi tytułami takimi jak Towerborne. Warto zaznaczyć, że te informacje nie są jeszcze oficjalnie potwierdzone, a targi Gamescom odbędą się w dniach dwudziestego trzeciego do dwudziestego siódmego sierpnia w Kolonii. Reżyser Baldur's Gate trzy, Swen Vincke, stara się uspokoić innych deweloperów tworzących gry R P G, którzy obawiają się, że ich produkcje będą musiały dorównać standardom ustalonym przez Baldur's Gate trzy. Wersja jeden zero Baldur's Gate trzy zadebiutuje wkrótce, a niektórzy obawiają się, że gra ta może ustanowić nowe standardy w gatunku R P G. Vincke zapewnia jednak, że nie będzie to miało miejsca, ponieważ każdy projekt jest unikalny i wymaga ogromnych nakładów pracy. Przywołuje on również przykład pierwszej części Assassin's Creed, która w momencie premiery wywołała obawy wśród innych deweloperów. Na rynku zawsze znajduje się miejsce na produkcję o mniejszej skali i ambicjach, a przecież wiele innych gier R P G ustanowiło nowe standardy w różnych aspektach rozgrywki i oprawy. Pojawiają się informacje o możliwie powstającym remake'u lub remasterze The Elder Scrolls Oblivion. Nie jest to informacja oficjalna, ale pochodzi od byłego pracownika studia Virtuos Games Paris, które współpracowało przy produkcji innych gier. Twórcy mieliby pracować nad projektem pod kryptonimem Altar. Nie wiadomo jeszcze, czy będzie to remake czy remaster, ale prace już trwają. Gra ma być rozwijana jednocześnie na Unreal Engine pięć dla poprawienia grafiki oraz na silniku Obliviona, gdzie skupiają się na mechanikach, rozgrywce i fizyce. Spekuluje się, że data premiery to przyszły rok lub początek roku dwa tysiące dwudziestego piątego, zależnie od ostatecznej decyzji dotyczącej formy projektu. Sony zapowiedziało zamknięte testy nowych opcji w systemie konsoli PlayStation pięć. Nowości są obszerne i obejmują wsparcie Dolby Atmos dla soundbarów i kin domowych, emoji w wiadomościach, wyszukiwarkę gier z poziomu pulpitu oraz wiele innych. Najciekawszym dodatkiem jest jednak wsparcie dla większych dysków S S D M dwa, co pozwoli użytkownikom rozszerzyć pamięć konsoli aż do ośmiu terabajtów. Aktualizacja będzie testowana przez użytkowników z U S A, Kanady, Japonii, Wielkiej Brytanii, Niemiec oraz Francji. Zmiany planuje się opublikować do końca tego roku. Cities Skylines dwa, druga część popularnego City Buildera, zbliża się do premiery. Deweloperzy ze studia Colossal Order podzielili się nowymi informacjami na temat gry. W przyszłej produkcji gracze dostaną do dyspozycji znacznie większe mapy niż w poprzedniej części, aż do pięciu razy większe niż w oryginalnym Cities Skylines. Na nowych mapach znajdą się różnorodne lokalizacje, takie jak rzeczne delty, tereny górskie i archipelagi. W kwestii motywów architektonicznych gra oferuje dwa style do wyboru, europejski i amerykański. Na początku jednak dostępne będą tylko te dwa motywy, a niektóre różnice między nimi nie będą widoczne od razu. Premiera Cities Skylines dwa zaplanowana jest na dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i gra będzie dostępna na P C, oraz konsolach PlayStation pięć i Xbox Series X oraz S. Tytuł będzie od razu dostępny w usłudze Game Pass. Fort Solis, polsko-brytyjski thriller science fiction, osiągnął złoty status, co oznacza, że gra jest blisko premiery. W świecie pojawił się nowy materiał wideo trwający blisko piętnaście minut, przedstawiający obszerny gameplay. Wideo skupia się głównie na eksploracji, interakcjach oraz jakże uwielbianych przez wielu quick time eventach. Uświadczymy tam także nieco dialogów z udziałem głównych bohaterów. Fort Solis zostanie wydany na P C i PlayStation pięć, a premiera jest zaplanowana na dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Główny bohater będzie odgrywany przez Rogera Clarka, znanego z roli Artura Morgana w Red Dead Redemption dwa, a w grze usłyszymy również Julię Brown, znaną z serialu Świat w ogniu, oraz Troya Bakera, którego gracze mogą kojarzyć z Death Stranding, gdzie wcielił się w postać Hicksa, oraz The Last of Us, gdzie użyczył głosu Joelowi. Deweloperzy studia S-Game zapowiadają, że ich produkcja Phantom Blade Zero będzie miała dwa tryby graficzne dla PlayStation pięć. Pierwszy to rozgrywka w dwa K przy sześćdziesięciu F P S-ach, drugi to rozgrywka w cztery K przy trzydziestu F P S-ach. Ponadto zapowiedziano, że gra otrzyma demo oraz prequel o nazwie Phantom Blade Executioners. Prequel ten zostanie wydany jeszcze w tym roku na P C, PlayStation cztery i pięć oraz urządzeniach mobilnych z systemem iOS i Android. Phantom Blade Executioners to side-scrollowa gra akcji, która wprowadzi graczy w fabułę i świat przygotowany przez deweloperów ze studia S-Game. Wspomniane demo miałoby ukazać się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W lipcu ujawniono kilka istotnych informacji na temat gry Alone in the Dark. Tym razem deweloperzy z Pieces Interactive podzielili się krótkim trailerem, który jest poświęcony postaci Mrocznego Człowieka. Przedstawili również informacje dotyczące dwóch trybów graficznych, które zainteresują posiadaczy konsol. Przypominam, że premiera została zaplanowana na dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na P C oraz konsole PlayStation pięć i Xbox Series X oraz S. Gracze zainteresowani klimatycznymi thrillerami powinni przyjrzeć się temu tytułowi. W nadchodzącej grze Atlas Fallen od deweloperów z Deck thirteen główną mechaniką będzie surfowanie po piaskach pustyni. Najnowszy zwiastun gry skupia się właśnie na tej mechanice, choć można w nim zwrócić uwagę również na walki z bestiami zamieszkującymi świat gry. Gracze odkryją wielki i otwarty świat fantasy wypełniony zagrożeniami i tajemnicami. Gra ma swoją premierę zaplanowaną na dziesiątego sierpnia na P C oraz konsole PlayStation pięć i Xbox Series X oraz S. Deweloperzy z S C S Software za pośrednictwem Twittera poinformowali o premierze dodatku do American Truck Simulator o nazwie Oklahoma. Dodatek trafił na rynek pierwszego sierpnia. Zwiastun prezentujący nową zawartość został udostępniony przez S C S Software. Gracze będą mogli odkryć piękne krajobrazy, szerokie autostrady i tętniące życiem miasto stanu Oklahoma, w tym fabrykę autonomicznych samochodów. Twórcy współpracowali z amerykańskimi firmami transportowymi, które widoczne będą w grze. Nadchodzący patch do Diablo cztery prawdopodobnie wprowadzi kilka zmian dotyczących koni. Aktualizacja jeden kropka jeden kropka jeden przewiduje, że wierzchowce będą mogły niszczyć barykady stawiane przez przeciwników. Dodatkowo korzystanie z drabin zredukuje czas odnowienia na dosiadanie koni. Te zmiany mają na celu poprawę wydajności i usunięcie irytujących elementów związanych z wierzchowcami w grze. Aktualizacja obejmie także poprawki dla klas barbarzyńcy i czarodzieja oraz ogólne usprawnienia. Wyciekły zdjęcia i filmy z planu amazonowej adaptacji Fallouta, ukazujące postapokaliptyczną rzeczywistość i elementy charakterystyczne dla tego uniwersum gier. Przecieki pojawiły się w grudniu, ale zyskały popularność na Reddicie dopiero kilka dni temu. Na razie brak oficjalnych informacji o fabule i premierze, ale pilotażowy odcinek zostanie wyreżyserowany przez Jonathana Nolana, odpowiedzialnego między innymi za Interstellar, a w obsadzie wystąpią Kyle MacLachlan, znany szerszej publiczności z miasteczka Twin Peaks, Walton Goggins, tu Synowie Anarchii, oraz Ellie Pummel, którą obecnie można obserwować w serialu Yellow Jackets.
The Lord of the Rings Gollum otrzymała nową aktualizację pomimo krytycznych recenzji i zamknięcia oddziału studia Daedalic Entertainment odpowiedzialnego za produkcję gry. Aktualizacja koncentruje się tu głównie na optymalizacji i poprawkach wydajności, jednak nie naprawia fundamentalnych problemów gry. Zmiany obejmują między innymi domyślne ustawienie D L S S na tryb automatyczny dla użytkowników kart serii R T X, naprawę błędów związanych z elementami środowiska i interakcją z obiektami oraz usprawnienia w systemie checkpointów. Mimo niewielkich nadziei, że aktualizacja przyciągnie większą liczbę graczy, liczba aktywnych użytkowników pozostaje niewielka, a przyszłość gry pozostaje niejasna. Gra Starfield uzyskała status Xbox Play Anywhere, co oznacza, że po zakupie cyfrowej wersji gry w sklepie Microsoftu gracze otrzymają dostęp do wszystkich platform sprzętowych, w tym konsol Xbox oraz P C. Ponadto pojawi się możliwość korzystania z międzyplatformowych save'ów. Warto zaznaczyć, że ten status dotyczy tylko zakupów cyfrowych w sklepie Microsoftu, a nie innych platform takich jak Steam. Premiera Starfielda zaplanowana jest na szóstego września na P C oraz konsolach Xbox Series S i X. Gra będzie również dostępna w abonamencie Game Pass, gdzie status Xbox Play Anywhere również będzie aktywny. Blizzard oficjalnie wprowadza tryb Hardcore do World of Warcraft Classic, którym największym game changerem będzie oczywiście permanentna śmierć bohatera. Tryb będzie dostępny dla graczy od dwudziestego czwartego sierpnia. Hardcore wymaga stworzenia nowej, oddzielnej postaci, a twórcy zapowiedzieli szereg zmian, które miałyby zapewnić odpowiedni balans rozgrywki. Blizzard zapowiedział również surowe kary dla graczy, którzy celowo utrudnią innym użytkownikom rozgrywkę. Wiemy już, że w Baldur's Gate trzy od Larian Studios nie będzie możliwości przeniesienia postępów z wczesnego dostępu do pełnej wersji gry. Gracze zostaną zmuszeni do rozpoczęcia nowej rozgrywki. Twórcy zalecają również usunięcie wszystkich zapisów i modów oraz całkowite usunięcie z dysku gry przed premierą, aby uniknąć konfliktów z wcześniejszymi plikami. Chociaż taka decyzja może rozczarować wielu graczy, należy pamiętać, że w czasie wczesnego dostępu wiele aspektów gry mogło ulec zmianie i poprawie. Lenovo rzekomo pracuje nad przenośnym konkurentem dla Asus R O G Ally i Steam Decka, który ma być nazwany Legion Go. Według plotek urządzenie będzie miało procesor A M D Phoenix oraz ośmiocalowy wyświetlacz. W przeciwieństwie do R O G Ally, który używa procesora A M D Ryzen Z jeden Extreme, Legion Go zostanie wyposażony w mobilny procesor A M D Zen cztery z osiemnastoma rdzeniami i regulowanym zakresem mocy od piętnastu do trzydziestu watów. To drugie podejście Lenovo do mobilnego gamingu po nieudanym urządzeniu Legion Play. Obecnie nie ma dokładnych informacji na temat daty premiery ani cech wyróżniających Legion Go na tle konkurencji, ale moda na handheldy zdaje się powracać, a konkurencja na rynku może przynieść innowacje. Według doniesień serwisu Video Games Chronicle, kluczowe studia partnerskie otrzymały zestawy deweloperskie do następnej konsoli Nintendo, a premiera nowego sprzętu jest planowana na drugą połowę roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Taka data premiery miałaby zapewnić odpowiednią ilość dostępnych zapasów sprzętu już pierwszego dnia po premierze i uniknąć niedoborów, które były obserwowane w przypadku konsol PlayStation pięć i Xbox Series X oraz S. Nowa konsola miałaby być handheldowym następcą Switcha. Istnieje również możliwość, że będzie wyposażona w ekran L C D zamiast O L E D. Na ten moment nie ma jeszcze potwierdzenia, czy nowa konsola będzie wspierać wsteczną kompatybilność, ale Nintendo wyrażało już chęci przekonania jak największej liczby użytkowników Nintendo Switch na następny system. Palia, nietypowe M M O od byłych pracowników Blizzard Entertainment i Riot Games, trafiło do zamkniętej bety. Chętni mogą zarejestrować się na stronie gry, aby mieć szansę dołączenia do rozgrywki. Otwarte testy rozpoczną się dziesiątego sierpnia o godzinie dziewiętnastej czasu polskiego, a wszelkie postępy z bety zostaną zachowane po premierze. Gra skupia się na relacjach między graczami i aktywnościach typowych dla symulatorów życia, takich jak budowanie, tworzenie przedmiotów, handel i interakcje z postaciami. Palia ukazać się ma w przyszłym roku na P C oraz Nintendo Switch.
Grinding Gear Games twierdzi, że chociaż Path of Exile nie zostanie wydana w tym roku, to zamierza uruchomić zamknięte beta testy siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Beta testy miałyby być długotrwałe i pozwolić graczom sprawdzić całą grę, w tym wszystkie sześć aktów przez wiele tygodni, prawdopodobnie tyle, ile trwa jeden cykl ligi w pierwszym Path of Exile. Deweloperzy podkreślają, że udostępnienie całej gry w czasie bety pozwoli im na odpowiednie zbalansowanie rozgrywki przed pełnoprawną premierą. Chcą mieć pewność, że gra sprosta wszystkim oczekiwaniom graczy i zapewni odpowiedni balans w pełnej wersji Path of Exile dwa. Pecetowa wersja gry Ratchet and Clank Rift Apart otrzymała drugą aktualizację o numerze jeden kropka siedem dwa osiem kropka zero kropka zero. Patch ten wprowadzi kilka ważnych zmian, które mogą ułatwić rozgrywkę dla wielu graczy. Część z poprawek to naprawione wczytywanie tekstur, rozwiązanie problemu z widocznością przycisku interakcji na ekranie oraz dopracowanie niedoróbki związanej z odbiciami w wodzie, które występowały przy opcji Ambient Occlusion. Aktualizacja ta ma na celu poprawienie jakości i wydajności gry, aby gracze mogli cieszyć się jak najlepszym doświadczeniem podczas rozgrywki. Wszyscy posiadacze pecetowej wersji Ratchet and Clank Rift Apart powinni zaktualizować grę, aby skorzystać z tych usprawnień. Reboot gry Saints Row otrzyma wkrótce ostatnie D L C, które będzie nosić nazwę A Song of Ice and Dust. Po wydaniu tego rozszerzenia deweloperzy z Volition Incorporated pożegnają się z grą. D L C przyniesie nowe misje fabularne, elementy kosmetyczne i inne zawartości. Premiera zaplanowana jest na ósmego sierpnia. Wraz z ostatnim D L C pojawi się także duża aktualizacja. Patch skoncentruje się głównie na poprawkach i usprawnieniach, takich jak balans, mechaniki, system walki i ogólna wydajność gry. Dodatkowo gracze otrzymają dostęp do nowej dzielnicy Sunshine Springs. Zostanie także dodany nowy pojazd, emotki i ubrania oraz możliwość zapisywania gry podczas korzystania z cheatów. Warto również wspomnieć, że twórcy podjęli decyzję o wypuszczeniu rebootu Saints Row na platformie Steam, gdzie będzie dostępny do kupienia od dwudziestego czwartego sierpnia. Prezentacja Call of Duty Modern Warfare trzy będzie miała miejsce w nadchodzącym tygodniu. Fani serii mogą oczekiwać na oficjalne ujawnienie gry, w tym zwiastun oraz dodatkowe informacje, którymi Sledgehammer Games podzieli się z widzami. Thronefall, nowa gra od niezależnych deweloperów Grizzly Games, zadebiutowała w Early Access na platformie Steam i zdobyła już bardzo pozytywne opinie od graczy. To minimalistyczna strategia, w której gracz odpowiada za rozbudowę i obronę swojego królestwa. Gra skupia się na znalezieniu równowagi pomiędzy ekonomią, o którą dbamy w trakcie dnia, a działaniami obronnymi, które mają miejsce w nocy. Gra ma spędzić od sześciu do dwunastu miesięcy we wczesnym dostępie, co oznacza, że deweloperzy nadal będą wprowadzać ulepszenia i zmiany na podstawie opinii graczy. Eternal Tombs to obiecująca gra M M O R P G osadzona w realiach fantasy, która wyróżnia się unikalnym podejściem do kształtowania świata gry. Produkcja tworzona jest przez Studio zero zero cztery oraz Trion Studios i jej najważniejszym elementem będzie grupa mistrzów gry, którzy będą na bieżąco wpływać na różne aspekty wirtualnego świata. Codziennie mieliby wprowadzać nowe wyzwania i elementy świata, aby dostarczać graczom nieustannych nowości i przygód. Ponadto mistrzowie gry będą rozwijać fabułę i personalizować przygody w zależności od potrzeb konkretnych graczy. Na razie nie podano planowanej daty premiery Eternal Tombs. Gra zostanie wydana wyłącznie na platformie P C. Dla fanów Gothica mam świetną wiadomość. Wkrótce będziecie mogli wrócić do kultowej gry na nowej platformie. Gothic zostanie wydana na konsoli Nintendo Switch w wersji oryginalnej, bez większych zmian, jako Gothic Classic. Nie będzie to remake ani remaster, a jedynie przeniesienie oryginalnej gry na nową platformę z naprawieniem pewnych błędów. T H Q Nordic, wydawca gry, zapowiedział wydanie Gothic Classic na Nintendo Switch dwudziestego ósmego września. Gra będzie również dostępna w wersji fizycznej za około sto trzydzieści złotych. Wersja na Switcha zachowa legendarną polską wersję językową.
Meta udostępnia za darmo zestaw narzędzi o nazwie AudioCraft, które umożliwią tworzenie własnych audio z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Ten zestaw narzędzi składa się z trzech komponentów, które mają różne zastosowania. AudioGen, który pozwala generować różne efekty dźwiękowe, MusicGen, model A I wytrenowany na podstawie katalogu muzyki należącej do firmy Meta, który potrafi tworzyć utwory muzyczne na podstawie wprowadzonego tekstu lub załadowanych próbek, oraz Encodec, narzędzie, które pozwala na kodowanie i dekodowanie muzyki. Meta udostępniła te narzędzia w formie eksperymentalnej w celach badawczych na licencji open source. W tegorocznym QuakeConie możemy spodziewać się oficjalnej zapowiedzi odświeżonej wersji Quake'a dwa. Nowa wersja gry nosi po prostu nazwę Quake dwa. Więcej informacji prawdopodobnie poznamy podczas oficjalnej prezentacji na QuakeConie, który rozpocznie się dziesiątego sierpnia. Urządzenie przenośne pozwalające na uruchamianie gier za pomocą usług strumieniowych niebawem będzie dostępne w Europie, w tym w Polsce. Mowa o Razer Edge, handheldzie od nomen omen firmy Razer. Do urządzenia dołączony jest kontroler Razer Kishi wersja druga, który umożliwia wygodne sterowanie podczas grania. Niestety wersja Razer Edge obsługująca łączność pięć G nie jest aktualnie dostępna poza Stanami Zjednoczonymi, co może ograniczyć mobilność urządzenia dla osób zainteresowanych graniem w chmurze poza domem. Razer Edge można zamówić w Polsce za niebagatelną kwotę dwa tysiące dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Hideo Kojima, legendarny projektant gier, ujawnił, że prace nad grą Death Stranding dwa zostały znacznie zmienione przez pandemię koronawirusa. Pierwotny scenariusz gry powstał przed pandemią, ale Kojima postanowił przepisać go całkowicie. W sequelu pytanie, czy powinniśmy się połączyć, będzie kluczowym zagadnieniem. Kojima Productions nadal rozwija Death Stranding dwa, ale data premiery gry nie została jeszcze ogłoszona. Gra R P G Dave the Diver otrzyma wkrótce dużą aktualizację, która wprowadzi wiele wyczekiwanych zmian i ulepszeń. Twórcy mają także w planach wprowadzenie nowej zawartości, ale najpierw skupią się na ulepszaniu podstawowej gry oraz eliminowaniu błędów. Dokładna data premiery aktualizacji nie jest jeszcze znana. Dave the Diver, posiadający blisko dziewięćdziesiąt siedem procent pozytywnych recenzji na Steamie, obecnie dostępny jest tylko na P C, a etap wczesnego dostępu opuścił dwudziestego ósmego czerwca tego roku. I to już koniec podsumowania obecnego tygodnia. Dajcie znać w komentarzach, co dla Was było najważniejsze, a my słyszymy się już za tydzień. Cześć!